Siemanko widzowie, w tym odcinku będziemy grać w Grow a Garden. Nowy update ostatnio był, ale oczywiście zostawcie łapkę i suba, a my pójdziemy do tego nowego update'u. I zmieniłem ostatnio ogród, bo mi się nudziło. Tu wcześniej był misiek. Ja tu mam już dwa craftingi zrobione. Tu mamy to miodowe, tu za 14 minut. Może nam się uda to zrobić. Mam też nowe nasionko. Nie to. To. Nowe nasionko. Musimy posadzić gdzieś tu. Nie mam trochę miejsca, gdzie to posadzić. Tu posadzę. O, może być tutaj. Oczywiście użyję konewki, żeby szybciej wyrosło. No rośnij. O Jezu, jakie wielkie. No to jest taki miodkowy, jakiś taki miodowy, dziwny. Na pewno sobie ich więcej skraftuję. Ale po tamte raz sobie kraftuję. Tam, tu sobie za 9 minut sobie kraftuję. I też jest nowe nasionko. Sugar apple. O, pumpkin. Ja jeszcze go nie mam, ale jak będę miał, to na pewno nagram następny film. Albo jak będzie w tym filmie. Bo to może nawet być lepiej. O, i kraftuję sobie tego, żeby mieć dwa takie. Bo je się opłaca mieć. Na pewno to się skraftuje jak pod koniec filmu to się skraftuje. Na pewno. Więc nie wiem, co wam może to pokażę.
To takie. Dajmy sobie. Ogólnie to sobie jeszcze nagram może solta. Jak palimy balon śmie... O! Jak będę otwierać te trzy jajka? Cztery jajka! Jezus. Mogę mieć jeszcze więcej petów? A czekajcie, gdzie jest moja sowa? A to. No. Jak się pojawi, bo miałem zima. Mam też takiego nowego arbuzowego. Takiego, no. Nie będę wam mówić, tylko wam pokażę. O, na przykład tak, tą różę. I nie ma teraz efektu. Nie wiem, po co to dodali, jak to mało daje. Mam jeszcze takiego nowego sprinklera. Nie wiem. To jest coś podobnego do tamtych. O, do tego. Tylko że są niebieskie. Takie. I chyba nie mam nic więcej. Nie. Mam dwa nowe. Jeszcze mi się robi tam za... Jeszcze mi się tam robi u tego misia. Jeszcze jeden mi się robi. Czyli ten pepel mi się robi. Jakby co, to ta żółta część to jest od rumby tej tu sztuki. To dwójka, taka ciekawostka. Może ktoś to wiedział. O, od tej lumby tu. To. Nic nie kupuję. Nie no, kupię może coś. Czekajcie, nie ma miejsca. Hmm? A nie ma miodu, Jezus Maria. Mam małe problemy techniczne.
O, i ostatnio sobie też posadziłem pepper. O tutaj. Mogliście już zauważyć. Tu pepper sobie posadziłem. I to posadziłem to. Na początku też mówiłem, że zmieniłem ogród. I chyba prawie wszystko przesadziłem, oprócz tamtego początku. Idziemy sobie dalej.
Jakby się ktoś pytał, gdzie
Za 3 minuty coś będzie. A no, mój crafting. Ten drugi właśnie. A to jeszcze nie na koniec filmu. Sobie tu pozbieram owocki i zrobię na razie stopa. Bye. Pozbierałem, teraz idziemy tylko jeszcze tutaj. Zrobiłem, oczywiście zostawcie łapkę i suba. I biorę to nasionko. To pozbierałem. Też nasionko się zrobiło w tym czasie. Mamy to nowe nasionko. Moje konewki. Podleję to jest trochę. Jej! Jaki duży. Ej, zaś, nie w tą stronę rośnie. Nie w tą stronę to rośnie. Mi urosła, tylko ją sobie przesadzimy.
Patrz, co teraz będę robił.
Ogólnie je przesadzałem. Jedynie jak taki pustego można zrobić serduszko. I wtedy się łatwiej zbiera. Chodzisz tu, tu, tam przełazisz tu i zbierasz tu. Albo jakoś inaczej. Ja mam teraz... Wróciłem. Jest ten nowy event, ale to nie jest zwykły, tylko to są teraz pracowite pszczółki.
Mam czapeczkę?
Czyli jak coś skraftuję, na przykład
Muchasa.
To nie, ale na pewno to kiedyś skraftuję, bo będzie mi potrzebne do czegoś. To bym skraftowała, ale potrzebuję tego kwiatka. To chyba zacznę skraftować to. Tak, let's craft. Muszę u niej kupić paczkę nasionek.
Tak. O, kup. No, nie mam pieniędzy. Damy tu 20 kilo. I sobie też od razu przerobimy to, bo potrzebuję 20 tego, żeby przerobić na wszystko. A że są pracowite pszczółki, to będzie się to robić, to będzie się craft robić jeszcze szybciej.
Pitik, wciskamy go z powrotem? Opa.
O, tu właśnie takie pracowite pszczółki z czapkami.
To to? Dopiero ty mały ty. Dopiero ty mały ty.
Tu mamy 0, odbieramy miód, wrzucamy mango, kupujemy tą packę, packa dwójka, mamy w packę, tu oddajemy, let's craft, mamy ten miodek, tylko tu odłożymy z 20 minut.
Okulary, panie szanowny.
Patrzcie, jak to się szybko robi, patrzcie, jak to leci. Tak to się zrobi, to wróci, o, nowe, ten nowy super. O, ten papryczkowy. O nie, to teraz powoli leci. A tylko minuta, tylko 2 minuty minęły. Tak nie można. Na sortach oczywiście sobie sprawdzę, co one robią. A może to już na razie. A razie to już koniec odcinka i bajo, widzowie.